Witam moi drodzy bardzo serdecznie w dwunastym odcinku. Prosiliście, pisaliście, więc jest, moi drodzy, kolejny odcinek dwunasty nagrywany po kolei. Eee, siedem łapek w górę. To jest kolejny odcinek dla was. Jeśli nie zostawiacie łapek w górę, to dopiero za trzy dni. Koniec, kropka. I tyle w temacie.
Ej, miał być na dziesiąty pięć naklejek rozdawany.
No ale, ale zostawiliście komentarze? No właśnie.
No,
Ja dałem, ja dałem.
Ale to powiedziałeś w dziewiątym, że będzie, a nie powiedziałeś w dziesiątym, że będzie, wiesz. Finalnie ten.
Oj, farmazon.
Eee, dobra, no jak chcecie naklejki, to zostawcie komentarze, to wam coś tam damy.
Ja czekam dalej za ten konkurs A K Karma.
A faktycznie był tam, to zapomniałem, a to ci wyślę, to ci wyślę po wyścigu.
Ale
Wyślemy do Michała. Tak się składa, że Michała brat oczywiście, bo nie Michał, przecież nie uczestnik. Michała brat wziął udział.
Almix, pozdrawiamy Almixa.
Pozdrawiam Almixa. Eee, szczerze, boli mnie głowa. Boli mnie głowa.
Ale dwójka za mną, ale dwójka.
Tego pierdolenia leczy.
Boże, ja ostatnio. Ale się coś uciula.
Ale dwójka za mną jedzie.
Po co? Po co mi zjeżdżasz pod koła? Nie no, Hebel, Hebel, ty jesteś przykurwiony na umyśle.
Ale się pocałowaliśmy we dwójkę.
Nie,
Kurwa Neo, co ty odpierdalasz? Jesteś takim głąbem kapuścianym.
Nie, bo ty Nie, ty szczerze, Hebel, jesteś naprawdę upośledzony na umyśle. Mi się wydaje,
Jestem ostatni przez ciebie.
Nie.
Oj.
Chcę Mustanga.
No bo kurwa,
No i Michał, powinieneś mieć ściętego.
Ale bliźniaczo jeździmy.
I dałeś
No, Jota w jotę.
Co?
Powinieneś mieć ściętego.
Nie, bo miałem oponę na torze, miałem jedną oponę na torze.
Ale nie, Teraz robię to, co Jacob mówi, no ja zajeżdżam drogę, ja zajeżdżam drogę.
Ej, bo on się zaraz zespałni i będzie karambol i zrobicie głupi karambol z głupoty. Deadpool, błagam cię, kurwa, ty nie opanowujesz tej mocy, bo ja cię zapierdolę, ty śmieciu, kurwa.
Chciałeś wejść na pewno, co?
Nie, nie, nie.
Nie, Deadpool, nie wiem, Deadpool,
Nie zdążę.
Ej, chcesz kurwa dymko? Chcesz dymko dostać?
Człowieku, ty się ślizgasz, kurwa, człowieku, jak po piździe, no ja pierdolę.
Sam. Tu pomoc była, kurwa.
Ja pomogłem?
No, no kurwa, ty to spowodowałeś.
No i no co ty odpierdalasz? No teraz już beka, co? Jak się, jak się dało zebrać, to już już beka, co?
Ja, ja też beka w chuj.
No i widzisz, no i się potem nie dziw, że tak robimy, jak potem się tak cieszy.
A kabanosik, co pan tak cichutko?
Czemu cichutko? Przed chwilą gadałem, to ty właśnie na utkanej siedzisz na tym P jeden. Ale Ziksiu przed chwilą się rozbiło ścianę, nie opanował mocy, jak to Neo powiedział. Wcześniej na Deadpoola.
O kurwa.
No tam sobie
No to ci tyle tych odcinków zrobiliśmy tak na spokojnie na...
Ale Potion coś za cichutko na tym P siedem siedzi.
Dwa tygodnie.
Nie no, jak będziecie wbijać łapki w górę, to proszę cię, puść mnie, lecę z lewej.
No leć z lewej, leć z lewej.
Ale tu rel, rel z tym Potion, muszę zrelować.
O kurwa!
Co tu się dzieje?
Gdzie wy tam panowie, bo was nie widzę na radarze.
Hamuj.
O kurwa!
Ale żeś ta pokazali to...
Są dwa okrążenia jeszcze.
Ale żyjecie, dobra.
No ja ledwo wyhamowałem.
O nie.
Ale ci...
Tutaj też uwaga.
Przednie prawe...
O, identycznie Deadpool poleciałeś, że jota w jotę.
Przednie prawe ósemkę napierdala.
O.
Przede mną jest baking. Baking.
Zetnę. Nie ściąłem. X D.
O kurwa. Żwir.
No tu jest ciężka taka beczułeczka.
Ty, ale ty, Michu, uciekłeś na tym pierwszym.
Ja właśnie nie widzę was w ogóle.
Jacob, polowałeś?
Ja Michał... Nie, ja nie wiem, nie wiem, Michał
Ja widzę ciebie.
Co? Nie, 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 nie polowałem.
faktycznie jest kurwa fenomenalnym, fenomenalnym zawodnikiem.
Nie polowałem, bo chcę ich Senea dogonić. Nie polowałem.
Nie dogonisz mnie już. I trzy paki.
Ty zaraz gdzieś rozdolisz.
O kurwa, tu są trzy paki.
Nie, ja nawet jakbym perfekcyjnie to zrobił, to cię nie dogonię, Michu.
Ja się perfekcyjnie jadę.
Trzeba liczyć na twój błąd.
O kurwa.
No ale gdzie ci Michał błąd, człowieku?
Ale to się rzadko zdarza, ża. Zdarza, ża.
To mnie wkurwia, tu mnie to wkurwia ten zakręt. Daj mi no. Bo cię skasuję, jak nie będziesz chciał wziąć.
Jakbym chciał cię wziąć, to już bym cię wziął.
Lachę byś. Dobra, przepraszam, przepraszam. Odpuść gaz, proszę.
<laughs>
Ja przepraszam.
Jebany
Ziki, ale sam się odbiłeś, kurwa, dosłownie.
Wiem, wiem.
O kurwa.
Ale Jacoba to bym tutaj...
Patrz, patrz na kamera, patrz na kamera.
Nie, boję się, bo rozpierdolę samochód. Ja nie wiem, jak wy wpakujecie tylnią kanale, kamerę, to wy macie niezły psycho, kurwa.
Ja pierdolę.
Ja na padzie gram, to na padzie prawa gałka w dół i możesz mieć już tylnią, co nie? To jest akurat fajne.
Ja se pod C zbindowałem, ja to mam blisko.
Na klawie podziel.
No robię Warline'a, kurwa, tym Mustangiem.
No, no kurwa to samo robiłem.
A może skończyć grę i się rozjebać? Ja pier...
O, a co się panie Dziejaszku dzieje na ostatnim?
No coś kurwa nie wyszło.
Nie, nie wyszła kasacja na uczestnikach i...
Nie wyszła. A ja...
No.
Nie, ja...
Na mnie próbował, na Mustangu, niestety.
Ja tam Andrzejka, ja tam Andrzejka jeszcze troszeczkę poturbowałem.
Mustang jest zbyt mocny.
Ale wiecie, jak kasacja nie
Gdzie ty mnie
Oj.
wyjdzie, no to nie musisz...
próbowałeś?
No przecież jak ja cię kurwa na bandy wjebałem.
Nie, no ty, no to serio.
No, no to zobaczysz na filmiku sobie, no człowieku.
Ty to masz mo mokry sen, że jakoś jak na bandę, a chuja, jak ja w ciebie wyjebnąłem wtedy i ty też na tą bandę poleciałeś.
Wjechałeś kurwa na bandy, no przecież cię wyjebałem na bandy. Nie poleciałem, przecież ty kurwa człowieku jedno oko.
To wyszło na zero.
Przecież ty...
Ej, Deadpool jeszcze tak przed Zikciem.
Co ty gadasz, człowieku? Ja tylko lekko się odbiłem, a ty żeś kurwa dwoma kołami, człowieku wheelie robiłeś, ty wheelie na dwóch kołach robiłeś kurwa. Nie pierdol, przecież widziałem.
Nie, no ja nie wiem co ty kurwa pierdolisz tak szczerze.
No nie pierdol.
No zobaczysz se na nagraniu, kurwa. Jedziemy, kurwa, tak? Jak chcecie, to kasujemy was, kurwa. Jacobiczek też dostał po piździe.
Ale gdzie ty mnie to skasowałeś?
Jedziemy. Opóźniłem ci, kurwa, twoje wystartowanie zza zakrętu. Tak to nazwę.
Powiem tak, panowie, Audi to jednak Audi, kurwa, cztery napęd.
Audi to jednak Audi, że nie ma lepszej fury.
Dla ciot. Ej, dawajcie kiedyś,
Ale kurwa, Mustang to jest taka satysfakcja, jak ktoś cię od ciebie odbija, taki Zigciu, który próbuje cię skasować.
Ej, dawajcie kiedyś wszyscy, mm, taki mecz, że gramy wszyscy tę samą klasę auta, czyli że albo na tył wszyscy, albo wszyscy na cztery, coś takiego. Takie...
Jest na tył, to Zigciu nie będzie umiał tym jeździć.
No ale no to dlatego, żeby każdy miał, wiesz, taki, wiesz, challenge, żeby coś...
Czemu ty, Neo, zawsze musisz jakieś takie pedalskie zasady myśleć bez kasacji?
No ale Ale boisz się?
O, już, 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 już zaczyna.
Y, oboje na quattro.
Ale boisz się, ale boisz się?
To jest też argument na...
Do każdego jakby wiesz, yy, jakim chce pojazdem jechać. Ja na przykład bym chciał, żebyś pojechał Audi, a ty jak Audi nie gram. Jak Audi nie zagram.
Nie, nie, zbieram na Nissana, zbieram na Nissana, zbieram na Nissana.
O!
Żeby mieć napęd na cztery.
A mnie zarzuciło.
Ja cię, Radox, nie puszczę, to wiesz o tym.
To czekam na twój błąd.
A nie...
Potion, nie, nie za próba, tak szczerze. Chciałem się we mnie wjebać na pewno, widziałem.
Nie, kurwa, odbiłem właśnie od ciebie i poleciałem prosto, kurwa.
Jak ja nie dostałem żadnego w ogóle tego, to cóż, musiało się budować.
Kurwa, mnie znowu boli.
Dobrze, że cię dupa nie boli.
Znaczy, no jakby to było z duchami, to już bym cię dawno wyprzedził.
Będzie go bolała.
Zamyka.
Poszedł.
Kurwa, no bo wy w tych napędach na cztery rozjebujecie mnie, przepraszam.
Nie.
Identycznie Potion polecieliśmy po tej bandzie.
No nie, no nie, kurwa, Mustang jebany! Nie wiem, jak czemu ten Mustang obraca go nagle losowo, kurwa, nie wiem jak to...
Tu jest rondo?
Rondo.
Nie widziałem, żeby tam coś było.
Kurwa, bandy.
Jak ty, Jacob, tak szybko to?
Ej, kurwa!
No ładnie wziąłem.
Kurwa, wyleciałem w powietrze normalnie. Jak z rampy.
Jacob, przyjazny wyścig?
Ta, ta.
No ta.
No dawaj.
Nie, no.
Sobie tak będziecie lizać dupkę, to...
Do brązowego.
No, zazwyczaj się liże do brązowego kabanito.
O
O kurwa, z prawej jedź.
Kurwa, wy musicie pozostawiać te swoje
No i dwóch moich Nemezis.
Miku za nami.
Zapraszamy, zapraszamy.
Ale weźcie coś tam powalczycie ze sobą.
Ale my cały czas się przepychamy.
Nie, oni, oni czekają na ciebie, stary, żebyś dołączył do bufetu, kurwa, szwedzkiego.
To jest walka koło w koło.
No, prawda.
W koło Macieju chyba, kurwa.
Nie, koło w koło.
Oj, tu jest cieplutko.
Dawaj mi.
Machnę ci jeszcze ten, yy, Neo.
Nie wiem, to Camaro jest jakiś skurwy.
A patrz, Ziggy, ty nie masz tempa. Ty nie masz tempa w ogóle.
Ale jak nie mam tempa, jak jedziemy tak samo.
Jak ja ci nadrobiłem, a wiesz, jak ja byłem daleko za tobą?
No to też jest prawda, Michał był w chuj daleko, jeszcze go hamowałem ile mogłem.
No i gdzie tam jesteś?
Coś ty tak Michu tam odleciał do tyłu. <laughs>
Jeden błąd popełniłem.
O kurwa, Zigciu, co ty robisz?
Sorry.
Nie!
Uff, uff, uff.
O nie! O nie!
Nie trafił, nie trafił, nie trafił, nie trafił.
Co ty odjebał? A nie, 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 tak nie patrzyłem na to akurat, ale Zigciu!
Nie, nie machnę ci jednak.
Tu popełnisz błąd, Ziggy.
Uciekniesz mi.
Tu niestety lądujesz na bandzie.
No tu za, tutaj szczerze idealnie, to idealnie.
O Jezu.
Ej, masz jeszcze drugie.
Ta, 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 już widzę. A Michu czwarty już nawet, o matko.
O, kurde, jeszcze mnie.
Ale to też, powiem wam, to jest magia grida, kurwa. Uderzam bokiem, a mnie obkręca w tył.
A. No mnie też obkręciło.
Powiem wam, to jest magia, kurwa. To jest magia. A widziałem, jak Zigciu walnął po ściance, to go do przodu odbiło.
Ale to też, ja też uderzam w Andrzejka, ja za każdym razem uderzam w Andrzejka i mnie wypierdala w powietrze, a uderzam go w bok, uderzam go w tył, zawsze mnie wyjebie, nie? Nie wiem, on to ma...
No nie umiesz kasować, stary, no nie umiesz kasować.
No może i nie umiem, ale...
Stary, ty masz farta, ty masz szczęście. No raczej wątpię, że ty kontrolujesz pojazd po uderzeniu. No nie ma takiej opcji.
No jak nie musisz skręcać?
Ale nie no, musisz Andrzej przyznać, że jednak trochę tego farta masz, bo kurwa naprawdę, w którą, w którąkolwiek stronę się ciebie nie uderzy,
No jak?
No jak nie, no kurwa.
kurwa, odbijasz się jak od cysterny.
Jeszcze powiedz, że tam, że tam na tym wyścigu, co żeś zrobił pętlę i żeś mnie wyjebał, to że to też było kontrolowane.
Nie no, szczerze, powiem wam szczerze, przykra wiadomość, Michu umiesz jeździć, ale kasować nie umiesz ni chuja.
Bo ja nie kasuję w ogóle, bo ja cię nie kasuję w ogóle.
No, no to, no, Potion, Potion, Kabano, Jacob umiał kasować.
Ale ja raczej wątpię, że ty kontrolujesz, jak uderzasz się w bandę. Ja raczej wątpię, że to kontrolujesz, że cię wybija do przodu, a nie do tyłu.
No to wytłumacz, to wytłumacz nam, to wytłumacz nam, jak się kasuje, chyba że nie chcesz nam zdradzać tej wiedzy
A dla mnie
No, ale to jest...
tajemnej.
właśnie, dla mnie jest ciekawe, że jakby Michu nie umie kasować, a Neo też nie umie kasować, ale Neo zawsze jest ostatni.
No tak.
To jest właśnie.
Ale jest coś takiego, że trzeba umieć kasować i masz te takie, wiesz, że wiesz, jak nie.
No ta, no ta, no przecież no, nie, no ta, no wiesz jak uderzyć.
Wydaje mi się, że to raczej jest trik, a nie, że ty umiesz.
No, a to
Ale to...
Ale Zigciu, ty mi...
nie, to przypadek i...
Neo, proszę, no kurwa.
Nie, kurwa, dotknąłem barierki już na starcie.
Dajesz, dajesz potion.
Ja pierdolę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie wiem, czy dobrą stronę wybrałem.
Kurwa.
Złom.
Złom, kurwa.
Złom. Na Mustanga zła.
O kurwa, ja też.
Nie tak, nie tak źle.
Nie wiem, ty...
Ej, zajebiście polecieliśmy.
Ty jest... Ja pierdolę.
Kurwa, człowiek.
Mnie szlak trafi, nie wiem, mnie zaraz...
No rekinek, ale...
O, ej, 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 to nie było specjalnie, to nie było specjalnie.
Mnie tak nosi, co ty Zigciu odwalasz na tej drodze.
Wiem, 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 no.
No i obrót, który kosztował
Niesamowite.
O, tu jest koniec, ja tu kończę grę, ja wam mówię otwarcie, tu jest kurwa
cały wyścig.
I co ty tak hamujesz, no?
samobójstwo.
Tu nie, to nie jest kurwa mapa na Mustanga, kurwa, to się ledwo przeżyłem ten zakręt, tak szczerze.
Potem Michu?
No niestety jedne, jedna wpadka kosztowała cały wyścig. Jeden błąd.
No, no mi to samo teraz kosztuje właśnie, ja byłem na pole position.
I tu w prawo, nie?
A ty też, oj, a nie, to z...
Ja w prawo tu jadę, bo tu rzekomo w prawo jest lepiej.
A, to Zikciu gejuczek przede mną.
Nie żyję. No!
Błagam cię.
Ja pierdolę.
Oj, Deadpool za mną już nie fajnie.
Ale ty no na tym zakręcie tracisz, ty się tu potykasz.
Nie, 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 nie.
No, tutaj jest, no, Ziki, no, no znaczy Ziku ma przewagę.
dwieście sześćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt.
Ale się rozjebiemy.
Barierka, barierka.
O kurwa.
<laughs> W tym samym, w tym samym miejscu, kurwa.
To samo Ziku, Deadpool.
Nie dam ci tego.
No. Kabanos to samo zrobi, może?
Już, ale czułem, czułem, że ta barierka się tam...
Nie. Jeszcze jeden, jeszcze jedno okrążenie i wezmę Kobana.
Nie wiem czemu, ale miałem jakieś przeczucie, że Zigciu celuje we mnie, ale to nie był Zigciu. Ja już mam jakiś syndrom Zigcia, że jak już słyszę, że jak ktoś leci na pełnej za plecami, to
No i patrzcie, Zikciu żółte.
Nie no, ja też, ja też mam coś takiego, że jak ja widzę w tabeli w lewym górnym Andrzeja za sobą, to ja już kurwa wiesz, jest ten panik, bo nie wiesz, co się zaraz wydarzy, kurwa, nie?
A ja nie, ja poluję zawsze na Zikcia.
Dawno pomarańczowych nie było.
Panowie, ja czekam, kiedy wszyscy kupicie Forzę piątkę, tam możemy się bawić.
No ale tam nie ma uderzeń, to oni nie będą chcieli.
Duszę.
Jak nie ma uderzeń?
O!
Nie gram.
Nawet nie, nawet nie wiesz, jak to wkurwia czasami.
bardziej niż w gridzie?
No jak kurwa jedziesz trzy paki, cztery paki i nagle chłopcie...
I miniesz checkpoint, i miniesz checkpoint, i jesteś już...
I nie, nie to, nie to, że miniesz checkpointa. Ciebie kurwa cwel wypchnie za tego checkpointa. I cię, i się musisz, i się musisz, i się musisz w przeciągu dwóch sekund cofnąć pięć kilometrów, kurwa.
O, to wiem, co bez Zigciu robi.
A to tak jak... Ale dobra, nie miałem porównać do G T A, ale w G T A to z tymi checkpointami jeszcze w miarę.
Nie, w G T A to się, co, co, to się cofniesz od razu i jesteś zrespiony na to.
Się pojazdy zupełnie niszczą, tak.
No, Radox, ty nie kończysz tego wyścigu, przykro mi. Ja ci
Ja
Znaczy te
spoileruję.
pierdzielę za, za pedałkiem jestem.
zniszczenia można tam też odpalić.
A to tylko jest kosmety... Nie, no tam są też w sumie jakieś, ale...
Ej, Michu, dociskamy go?
Ale no rzadko kiedy, nie?
Ale to dociskamy go i dajesz się mu wyruchać.
Nie.
Nie, no ty jesteś kabanos, kurwa, serio.
No, ale klej tam, bo...
Ale no weź...
O, to Zigciu, znasz ten zakręt, znasz ten zakręt.
No.
Zobaczymy, czy weźmiesz go tutaj.
Ty jesteś też chyba kabanos trochę za miły.
Pierwszy. Pierwszy zaraz. Jacob!
Sorry, o kurwa, myślałem, że to Michu, sorry.
Kurwa mać.
No po co, po co, po co mi to kabanos?
Ale nie tykłem cię u mnie, nie tykłem cię u mnie.
Czyli jednak było celowe, czyli
Ja
Kurwa mać.
jednak Jacob...
pierdolę.
No i Jacob, tu że wkopałeś, tu się wkopałeś na minutę.
No to tak, ale kurwa, tak.
Ja pierdolę, jak mi się to skręca teraz.
No i ten pedał na
I niestety Zigciu mnie czystym tempem nie dogonisz. No niestety to
Nie zarzuciło na te barierki, kurwa.
A odezwiesz się?
Po wyścigu.
Przecież powiedziałem sekundę temu.
Tak. No i... aha, minąłeś mnie.
Prawie we mnie wykurwiłeś, nie? Znowu.
No kurwa, czemu ty hamujesz na zakręcie, debilu jebany?
Nie
Nie hamowałem, jechałem normalnie teraz akurat.
I znowu I znowu typ się wyjebał i ja znowu...
Nie, no to kurwa- Powiedz mi, że jeszcze kurwa tył napęd, kurwa dogoni quattro na zakręcie, kurwa w drifcie. No to ci pierdolne chyba.
Ja jestem za Jacobem, zaraz ci Będzie nagrane.
Mówiłem ci, Zigciu, ty czystym tempem to ty się wleczesz jak sam
Ale no nie, zobaczysz teraz tą, tą nitkę, co ja tu biorę.
Wreszcie.
No to ja też ją biorę.
Sektor ja biorę najlepiej, ten sektor ja biorę najlepiej.
No, tak.
Ostatnio pokazałeś, jak grać o stówę ten sektor najlepiej.
No to patera.
Panowie, ale jeszcze nikt kaszlaka nie miał.
Ja miałem, kurwa.
Jak nie?
A.
Dlatego wyjebałem w bandę, byś mi nie chciał jechać, kurwa, jak wszystkie kaszlaki miałem.
A to też jest sztuka wyjebać wtedy o bandy.
Trzeba umieć.
No. Masz prostą, masz zakręt i auto ci nie skręca.
Mi to w ogóle też już
Ale się nie rozpędza.
Ja
No dokładnie.
Nie, ja tego
Ja miałem
Dobrze ten zakręt był wzięty, co Zigciu?
zakrętu nie
No i chuj.
Jebałem ostatnio.
Ja już nawet nie driftuję. Ja już jak Jacob
Nie omijasz driftem biedy?
O! Machcierz mnie, bo ja jestem...
Kurwa, mi, mi Willy ro...
Ale mi skręca.
Co ty kaban, kurwa,
Mi skręca tak fura. Ja muszę praktycznie, wiesz...
No mi też stary skręca.
No ja puszczam gałkę.
Ale mnie, ale mnie wkurwiają hitboxy.
Nie. O kurde.
Ale mnie wkurwiają hitboxy w tej gierce. Nie dam ci, Potion, nie dam ci. Powiedziałem, że ci nie dam. Kurwa, niewidzialny się zrobiłem, ale cwelostwo. No i ta gra jest niesprawiedliwa, kurwa. Jakby tu Andrzej stał, to bym rozkurwił sobie samochód do niego. O kurwa.
<laughs> Nie dam ci potem, nie dam.
No nie mogę, kurwa, się rozjebać musiałem jeszcze barierkę.
No ale no nie dałem mu, no <laughs> wykurwiłem. To zrobiłem tak, żeby cię kabanos nie dogonił.
A odezwiecie coś się poje... A dobra.
No skończyliśmy.
No i dojechali już.
No ale no to moglibyście się coś odezwać, kurwa, nie tak na utkanej.
No już Festiwal z pedalenia na P jeden P dwa, P trzy.
Ja przed chwilą się odzwałem dosyć, że ładnie tą, że co, jaką tą nitkę wziął. Tą swoją ulubioną.
Ale to tak sarkastycznie widzę, że się uczysz od swojej mistrzyni. Od mistrzyni Taifu czy tam Tofu.
Od twojej idolki.
Nie, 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 bo ja to powiedziałem ty, że było słychać ten sarkazm, nie?
No, Michał, lepiej ci wychodzi. Powinieneś do Łucji iść, Łucja cię nauczy.
Nie, nie, nie.
Serdecznie pozdrawiamy Łucję. Damy ją
To musisz...
Pozdrawiam oczywiście Łucję.
oczywiście w tytuł, żeby obejrzała cały odcinek.
To musi mieć tyle spokoju musisz mieć, że to się nie da, bo nawet jak jesteś taki wkurwiony, musisz zachować to...
Może, może, Łucja, może Łucja korzysta z leków uspokajających, dlatego taki...
To jest ostatni, piąty.
Może z agendy.
Tak.
Ej, ale fajnie się dzisiaj gra w Grida, co tak przyjemnie, nie?
Tunel.
Tunel. O, jak ja dawno go nie grałem.
Dwie godziny gramy, sześć odcinków, czy tam pięć.
I Zigciu przede mną. I Jacob w tunelu da po heblach, klasyk.
Deadpool, błagam cię.
Da po heblach, da po
Neo.
Ale czemu wy, ale wy
heblach. Gdzie on jest?
Ja nigdy nie
się, jak wy możecie na
Neo.
dałem tunelu po hebla.
pełnej piździe tam lecieć, to ja nie wiem, jak wy to możecie.
Neo.
Zigciu, Zigciu, nadzorujemy Jacoba.
A dojebać się.
Zapierdalaj, zapierdalaj, nie odpuszczaj gazu, nie odpuszczaj gazu.
No i Zigciu już standardowo.
Nie dotknąłem cię.
O, no teraz to bajkę piszesz.
No nie dotknąłem cię.
Oj. Farmazon.
No i za co ty robisz, Potka? Po chuj tak robi. Zikcz!
Nie, tu ty mi zajechałeś, ja zjechałem prosto.
No, dobra, oni polecieli już, najgorsze za nami, Kabanos.
Ja pierdolę. No przez Potka, przez Potkę, bo kurwa się wjebał.
Dwóch najgorszych za nami już.
Hm.
Możemy jechać spokojnie tunel.
No zobaczymy.
Jadę hamował, panowie, od razu wam mówię, ja nie wyrobię.
Ja też. No ja od razu też mówię, że ja
Tangel.
Nie
hamuję.
Zobaczcie, jakie to są
wyrobisz?
Od, od
bity.
Ja przypominam, że ja kurwa
kiedy wy łamiecie tą świętą zasadę?
Się, oni się jawnie przyznają.
jeździć nie umiem.
Ja nie wiem, kiedy wy w ogóle, ja nigdy w życiu nie było tak, że ja na pełnej piździe pojechałem ten tunel, nigdy w życiu.
O, ale cipa.
Pedał, pedał.
Ja się wyjebałem.
Ale od kiedy wy świętą zasadę łamiecie?
Teraz masz Neo tunel.
Ja nigdy nie, wiesz co, no ja nigdy nie dojeżdżam
No
Teraz masz tunel.
tego tunelu, to ja nie mam jak tej zasady uświęcić nawet, nie?
i teraz pełna, pełna. Kto hamuje ten pedał? Kto hamuje ten pedał?
Jacob, patrzę twoje światła tylnie.
Ja shamowałem.
O!
Jacob, patrzę twoje światła.
No dobrze, patrz.
O kurwa, ktoś tam wyjebał.
O kurwa, jednak nie patrzę, bo mnie wyjebało. No kurwa, mać.
Dobra. Przeżyłem to ja. Jak ty potem się za mną znalazłeś?
Oh my god.
No wyleciałem poza barierki, kurwa, bo nie hamowałem.
A, dobra, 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 dobra.
No, potka wygląda. Potka.
Jak chcesz, Michał, jechać, to mi powiedz, to cię puszczę.
Na tej prostej.
Zaraz będą kamienie, ale to jeszcze w sumie trochę.
Oj. Dobra, dobra. O kurwa, o kurwa.
To nie te kamienie, to jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Coś ty zrobił?
Nagle mi się zamieniłeś, stary, w ducha i mnie wyjebało na ten.
Miałem o dziwo dobre zamiary.
O!
Ja pierdolę, Kabanos się nauczysz jeździć kiedyś. Tyle godzin już graliśmy.
No, rozwaliłem. Ale utkaj, utkaj.
Top trzy kurwa stabilnie. O, zaraz będą kamienie.
A to my, my jesteśmy dalej z Jacobem. Bo nie umie jeździć.
Już tak.
Kamienie.
Proszę, błagam cię. Kamarku, kochany, dojedź.
No tutaj są kamienie.
Oj, Michu, zahaczyłeś o
Pamiętam sytuację.
Bierz potka prawem, bierz potka prawem.
barierki? Ja nie wyprzedzę, bo, bo ja się wyroz... Dobra, jadę, ale uwaga, się mogę rozjebać tutaj.
Ej, Jacob się rozwalił w
Bo nie...
Nie, bo mi już tak znosi przez błąd gry, że to jest daj spokój.
tunelu, dostał lotę.
O, kurwa.
Kurwa, Kabanos, jedziemy, nikogo nie
Mam
Powoli to tak
mamy przed
trochę
kurwa,
sobą, a ty tak jedziesz
ja jestem wolny też.
słyszałem, jak się tym jeździło.
wolno.
Mi fura skręca.
Ja nie pamiętam, kiedy ja
Nie wiem, czy coś
A.
ostatnio dojechałem do tego momentu, szczerze.
Dobra, jedź, jedź
bo
Także tu
pierwszy, jedź pierwszy tą
ja się to roz...
raczej nic nie poradzę.
nitkę.
A, no dobra, dobra, chyba, że tak,
Pierwsze riski teraz
O kurwa.
wiadomo.
O kurwa, liski tu jest.
dopiero. Trzy czwarte mapy, a tu pierwsze,
Bardzo skręca.
Leżę.
No tak, zawsze z- właśnie w lewo.
pierwsze zarysowanie.
<laughs> No nie, akurat ty naprawdę.
Nie, ty mi hamowałeś już potem, jak ja się rozjebałem.
A na prawo czy na lewo ci szukałem po jakiś blisko.
Powiem ci, trochę tu szczęścia miałem. Już się bałem, jak już leciałem na te słupki, na te znaki drogowe, że zaraz będzie kasacja.
Ale wziąłem to.
O.
Teraz, ej, teraz tak przekminiłem, że mogliby dodać w Rocket League'u taki, że się ścigasz po prostu.
To w Fortnite coś takiego.
W Fortnite masz.
Jest Rocket Racing.
To jest całkiem spoko, ja to grałem. Ja tam wbiłem na diamenta. Na tym trybie.
No już się nie chwal.
No bo on jest przyjemny ten tryb, ten ścigałka w Fortnite.
O kurwa, Neo, masz mnie. Z lewej.
Tylko błagam cię, kurwa.
Z lewej.
Ale tak czysto jechałeś cały czas.
No.
To jest właśnie w tym napędzie to, że jak zrobisz jeden błąd, to jesteś już w piździe.
Święte słowa.
Takiej pokory potrzebujesz w tym Mustangu, kurwa, tak szczerze.
Ale Neo, powiem ci, tam by było wszystko git, gdybyś mi się nagle w ducha nie zamienił.
A ty mi też się właśnie zamieniłeś i myślałem, że mnie wyprzedziłeś, więc ja odpuściłem gazu wtedy.
No właśnie o to chodzi, że wiesz, ja byłem jakby w drifcie, ale się ciebie trzymałem i nagle mi się w ducha zamieniliś mnie, wiesz, na barierki dało.
No właśnie to jest zjebane z tymi duchami, kurwa, bo to nigdy nie wiesz, kiedy się duch pojawia, kiedy nie.
Ale Zikciowi by takie coś oczywiście nie poszło, nie? To jest...
Oczywiście, że nie. Nie, Andrzejkowi nie. Nie kończy dobrze.
Zikcio ma posmarowaną ta admina grida.
Ale tutaj odpowiednie osoby zakończyły.
Zrobiła generalka.
Dobrze, no.
No, spoko. Jak tam?
No jak tam, generalka?
Zacząłeś mi gulizać Neowi?
Nie, po prostu zerkałem tylko.
Ja szczerze zawsze z Downera byłem mile nastawiony w gridzie, tak będę szczery.
Jak Neo nawet na początku tego wyścigu powiedział, że masz pograne, czy coś takiego.
No tak, no bo tam go...
No jedynie za rekord mi się ten, no przyznano tam odjebał, ale...
No tak, no ale to zrobiłem to specjalnie po złości, żeby to był najmniejszy odcinek w historii. No i cóż, co, gramy jeszcze jedną?
Nie, już. Nie ma co, chyba.
No to co, może Rocket League dwa na dwa, bo, za, bo zaraz ktoś idzie spać.
Ja w sumie mogę, ja w sumie mogę, ja w sumie mogę.
Ja idę.
Ja też idę.
No to Rocket dwa na dwa. Ja, Michał, Zigciu,
Dobranoc.
No.
The Deadpool.
Dobra, to siema.
No i dziękuję, moi drodzy, za oglądanie.
Siema, siema.
Trzymajcie się, siemanko.